Siemano. No i nadeszła ta chwila. Nie będę trzymał takiego badyla, takiej figi. Tak jak mówiłem, skrócę ją gdzieś dotąd. Może tu do tego oczka. Psztryk. Ona się tu fajnie rozkrzaczy. A całą tą resztę po kawałeczku, po kawałeczku. Tu owoc już jest taki malutki, ale nie będę się jakoś tam specjalnie nad nim. No, ona biedna w tym roku słabiutko. Wkopałem, wykopałem, potem wsadziłem do domu na wiosnę. Fajnie ruszyła w domu. Wystawiłem w kwietniu czy w maju na dwór. Szczypnęły mrozy. I tak stoi. Potem wypuściła takiego badyla, jak widzicie. I odkąd to było? Odtąd chyba. Odtąd wypuściła takiego badyla, tak. Liście usychały, liście usychały. Zresztą chyba filmik jest, gdzieś tam można go znaleźć z wiosny. Nie chce mi się grzebać, szukać tego, ale z ciekawości znajdę chyba. No, ona tu wszędzie już takie zielone ma pompeczki, z których mogłoby coś wychodzić. Na całej tej długości. Tak jak mówię, chlasnę ją tak do najgrubszego miejsca. Łatwiej będzie mi ją zimować. Chlasnę ją gdzieś tu. Tak. Tu jest pączek. To nad pączkiem. I potem poporcjuję i ukorzeniam. Ile zobaczymy, ile tych fig wyjdzie z tego. Widzimy się za chwilę. Sekator już czeka. A bo co się widzimy za chwilę. Działamy. Jeszcze raz tu zerknę tylko. Wydaje mi się, żebym gdzieś tutaj chlasnął. I nie ma odwrotu. Ale powiem wam, że zapach jest obłędny. Teraz tak, gdzie są te pączki? To trzeba tak fachowo pociąć. Ale może potnę to już bez tego. Bez kamerki, bo mi przeszkadza. Trzeba to fachowo pociąć, żeby, żeby coś z tego było.
I to oczywiście nie ląduje do ziemi, tylko do wody i się będzie ukorzeniać w wodzie. Dobra. Potnę na kawałki, zaraz wracam. No i wyszło mi raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Siedem. Tam są liście. Patrzcie, ile soku wyleciało. A wiecie, jak obłędnie. Ach. Ach. Jak obłędnie pachną te liście. Mm, ten sok też ładnie pachnie. <laughs> No dobra, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Siedem. No i to trafia do, do wody na parapet i zobaczymy, co z tego będzie. Wyciągnąłem z worka brązowego na odpady te dwie nieudane muselki, co się odłamały w całości, co nie miały korzeni. I ktoś mi napisał i mnie uświadomił, że musela jako jedyny banan potrafi wypuścić korzenie. Hmm, nawet z takiej odłamanej tej. No to poleciałem do tego worka, wyciągnąłem to, wsadziłem do wody i będę obserwował, czy coś tam się będzie pojawiało, czy nie. Zresztą będziemy widzieć, czy to zdechnie, czy nie zdechnie i tyle. No, tak to wygląda. Oczywiście woda to nie jest kranowa, tylko z beczki. Jak i tu, tak i tu. Ech, no i takie jaja. Zobaczymy, zobaczymy. Tu mam koneweczkę. Lecę na balkon, bo tam już dawno nic nie podlewałem. No i dobra, jestem na balkonie. Moje ważki prażą się w słońcu. Mam jeszcze noliny. Żona lubi noliny. Raz, dwie i tam trzecią. No. Ta już jest wielka.
Dacie wiarę, to co było na wiosnę. Patrzcie, jakie to już jest wielkie. To był taki malutki odrost na wiosnę. Zobaczcie. W Waszyngtonie dają czadu. Trzymam takie sztuki. Mandarynka. Też jej tu pasuje. Wszystko suche jak pieprz. I wezmę i podleję. Uwaga, zrobimy to razem. Zobaczcie, jakie to proste. Konewką się leje, aż nie przeleje się. Za dużo też nie chcę, żeby mi wystarczyło dla wszyst- na wszystko. Tą troszeczkę, bo widzę, że jest mokre. Ale te są suche, aż ziemia od doniczki odchodzi. Mhm. No, linka też dostanie. Nie wiadomo, kiedy była podlewana. Generalnie ja w ogóle o niej nie dbam, bo one magazynują tam wodę gdzieś. Pniaki wtedy grubiają. Zobaczcie, jaka tu się noga już zrobiła. Żeby takie grubasy się robiły, trzeba rzadko podlewać. Wtedy się grubasy robią, bo magazynują wtedy tą wodę. No. Teraz mogę rozlać więcej. Dobra, konewka leci na dół. A potem się dziwię, że konewki dziurawe.